Zanim przystąpimy do zajęć praktycznych, wykonamy sobie ćwiczenie z zakresu doradztwa zawodowego. Celem ćwiczenia jest analiza własnych predyspozycji i umiejętności przy wyborze przyszłego zawodu, który być może w przyszłości będziecie wykonywać. Proszę, zastanówcie się, jaki zawód chcielibyście w przyszłości wykonywać. Potem, jak wybierzecie ćwiczenie, zrobimy sobie przykłady na tablicy i wspólnie przeanalizujemy. Czy byłaby osoba chętna, która chciałaby się nami, z nami podzielić e, zawodem, który będzie chciała w przyszłości wykonywać?
Ja chciałbym się podzielić.
Zapraszam bardzo.
Zawód, który chciałbym kiedyś wykonywać, jest kierowca tira. Ważnymi umiejętnościami są radzenie sobie ze stresem, organizacja pracy, odpowiedzialność, komunikatywność i dyspozycyjność.
Tak, dziękuję. A y, proszę, zanalizuj teraz, czy te wszystkie cechy posiadasz jako przyszły pracownik?
Tak, posiadam, ale wydaje mi się, że radzenie sobie ze stresem jeszcze muszę nad tym trochę popracować.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś by chciał również pochwalić się i przedstawić swój zawód przyszły?
Ja bym chciała.
Proszę Cię bardzo, Maju.
Moim wybranym zawodem jest wizażystka. Musi mieć takie cechy jak dokładność, cierpliwość, kreatywność, podzielność uwagi oraz powinna być, znaczy posiadać umiejętności manualne.
Powiedz, czy Ty, Maju, te wszystkie cechy posiadasz?
Yy, uważam, że posiadam, ale powinnam popracować nad cierpliwością.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo. Czy ktoś jeszcze byłby chętny przedstawić swój zawód?
Tak, ja chciałbym.
Jaki wybrałeś zawód?
Zawód deweloper. Deweloper musi posiadać takie cechy jak otwartość, asertywność, cierpliwość, zdyscyplinowanie oraz umiejętność zarządzania budżetem.
Tak. Marcel, czy te wszystkie cechy, umiejętności posiadasz już w tym momencie?
Wydaje mi się, że tak. Oprócz jednego, oprócz umiejętności zarządzania budżetem. Jako młody człowiek nie mam jeszcze doświadczenia zarządzania takimi sumami, jakie deweloperzy operują.
Oczywiście, jak najbardziej. Dziękuję Ci. Mili moi uczniowie, mamy przedstawione trzy różne zawody. Proszę o wnioski i podsumowanie. Jakie jeszcze cechy są bardzo istotne przy wyborze każdego zawodu?
Podsumowując, wybierając przyszły zawód, oprócz wiedzy i umiejętności nabytych w czasie naszej edukacji, ważnym aspektem jest możliwość samorealizacji oraz dalszego kształcenia. Pozwalają one nam na efektywne i w pełni produktywne spędzanie czasu w pracy. A tam przecież liczy się każda minuta.
Dziękuję za udział w ćwiczeniu.